Trzy świeże Unusual Memes Compilation.
Hadong.
I myślę, moi drodzy, że to jest fantastyczny pomysł, żeby właśnie teraz je obejrzeć na koniec.
لسه انت عم تاكل؟ طالع لك كلمتين.
<laughs> Fantastyczny pomysł.
Меня ночью, флэш мне в очко, внезапный деп.
<laughs> O! Tak, zawsze chciałem pójść do wojska. Tylko po to.
Los gatitos acá. Este gatito está muy grande, me parece.
Jebaniutki. Psy wychowane z kotami. <laughs> Ale balans jebany. Nie stracił go. Kej z giftem dla Sławczana. Dziękuję ci bardzo, Kej.
Hadong.
I witam cię, Sławczan, bardzo serdecznie. No! <laughs> Jak biegnie fajnie. Ale dziwny kurczak.
Pedro Pascal. Chiquillos, por favor, esto es increíble.
Hadong.
Get that camera the fuck away from me.
A to, to był ten Pedro Pascal? <laughs> Ojej.
Hadong.
A, what the fuck? Co ja oglądam? <laughs> Co to był za śmiech?
Hadong.
Jakbym coś takiego usłyszał na kontroli granicznej, to od razu bym odjebał pistoletem. Aaaa! To chłop podciął samego siebie rękoma.
Oh my God.
Jezus Maria. San Andreas na kodach.
I'm legally blind.
<laughs> O!
Regardez son Regardez la carte.
Regardez, ce pied, ce pied, sa masse de trait.
Nie rozumiem trochę. Ale nie chciałem oglądać stopy.
Our sweet Lucy, uh, at the age of twelve, she was run over in our driveway.
Oh, yes. Oh, oh!
<laughs> Co, co, co?
Like that? Was she run over like...
At the age of twelve he was run over in our driveway? A! O Jezus Maria. Mówiłem wam, nie chcecie się wyjebać, nie zakładajcie szpilek.
Styryk.
Pajs, witam cię, dziękuję ci bardzo. Za sześć miesięcy. O chuj. Coraz więcej ostatnio widzę filmików, w których ptaki palą szlugi. Brudny, dziękuję ci bardzo. Wujkowie. Nie mam rodzeństwa, więc nie będę za bardzo wujkiem takim prawdziwym. A! Węgielek! <laughs> Jakie U F O! Ale pełny zen ten kot miał, naprawdę. <laughs> Królik!
You got the hardest hitting motherfucking speakers around this bitch. Let me hear that beat.
Karolates, dziękuję ci ślicznie za gifciki i za donejciora.
Damn, cuz your shit.
Chyba nie był zadowolony. O! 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 To jest problem, z którym się ja osobiście nigdy nie spotkałem. Nie! Przemysław, widzisz to? Tragedia na skalę światową. Żałoba. <laughs> Ja podziwiam, że ktoś jest w stanie założyć kotu taki kołnierz pozabiegowy i że ten kot tego nie zdejmie. Z mojego doświadczenia działają tylko ubranka. <laughs> Maciej, dziękuję ci bardzo. Akurat na końcówkę, to fakt. O Boziu. <laughs> Kirby. <laughs> Tak, to ja w Fifie. Albo raczej w bijatykach. Wiedziałem. Czułem, że to nadchodzi. <laughs>
I um, my friend thought you were cute. He was wondering if you could get your snap.
Ghetto Engineering.
Uh, run a.
They don't even know we exist. They don't even know we exist.
No dziś Maria, to, to u, u mnie ubranka. Taki kołnierz? Nie, nie widzę tego.
They don't even.
Biedny gość. Myślał, że robi zdjęcie. Teraz jest sławny. O, o, jaki grubol to był, Jesus. O! Co się tutaj, kurwa, stało? Wolę nie pytać o jakby... Ja wiem, policja chyba łapała jakiegoś niebezpiecznego typa, ale wyglądało jak coś innego. Kiedy ziomek odpisze na Discordzie, że gra. <laughs> Co jest? <laughs>
Aha. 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 Aha.
No, this is fucking dumb.
O, kiedy dzwoni mama.
I'm not doing it. I know for a fact I can break this egg.
Then do it.
How hard could it possibly be to crack an egg?
Kevin, trust me.
No, I don't even want to apply pressure.
Just, just trust.
Whoa.
<laughs> Nigdy nie próbowałem tak jajka rozwalić, aż trudno mi uwierzyć. O!
Everyone, I have a question. Alina Kenny, will you go to prom with me?
O!
Why did I stay that long? Or why did I keep doing that?
Like, wait,
and you had to forgive yourself for that.
Zajebisty podcast.
Dawaj. Dawaj.
Co się tu kurwa dzieje? Dobra, ostatnia rzecz, jakiej się spodziewałem, to spierdolenie gruntu spod nóg, naprawdę. Lecimy dalej! Kolejny filmik. Dobry wieczór wszystkim, którzy nagle randomowo przychodzą akurat teraz. O.
Maybe say sit.
No, it's not. It's...
<laughs> Psy nie dają ani jednego jebania.
Mira, la tapa de la hot
What the fuck? Chyba tutoriala jeszcze nie przeszedł na latanie. Widzisz, Makos? Duży błąd. O! Boże, blat aż podniosło. <laughs> Co się tu kurwa dzieje? Boże, jakie creepy to jest. Naprawdę tak fryzjerzy trenują i barberzy?
Stabbed.
<laughs> O! Stabbing a cheese. <laughs> Jak on mięciutko wylądował. Oj! <laughs> Pełna amortyzacja. <laughs>
Fresh off the panini cheese pull.
Ah.
Lift, wrist, twist, heel, hold.
O, no, zgubił końcówki tego?
I'm charging up my biscuits, gonna get this up maximum power. Hey, my biscuits.
<laughs> Ma biscuit. <laughs> On też chyba dołącza do grona zielonych na tym streamie. Ale miał, miał tam ktoś spust.
To jest szynka? Co to kurwa jest? O! Chyba to nie, nie miało większego znaczenia.
Favorite thing to do after a really intense day is to uh, light an incense.
Oh,
So yeah, I just uh,
Joint mi wpadł do wanny, Tomek, nie! Czemu palisz jointa w wannie? O, Nes, witam cię pięćdziesiąty pierwszy raz. Dziękuję ci bardzo.
No, help yourself. thirty-six dollars a bottle. Please enjoy it.
Na czym byłaś? Thunderbolts?
I ain't saying what I'm saying that you think I'm saying, but if you think I'm saying what I'm saying, that's what I'm saying. And I'm gonna say this. We're gonna leave it there. We're gonna leave it there.
To brzmi jak ja na początku streamu. Tej, Grinch!
I want to see how still everyone can be through this entire breakdown. Here we go. No one move.
A, Lilo i Stitch. Słyszałem, że coś strasznie w fabule zmienili i przez to ten film jest mega chujowy. <laughs> Jak to kurwa zajebiście wygląda. O.
That fucking sucked. That was awesome.
<laughs> Nie!
Giraffes and you got monkeys and you got uh, whales and you got um, French people.
<laughs> Co ona wymieniała? Zagrożone gatunki?
Well, I was laying in bed and all of a sudden,
Here's a question. Would the two of you ever collaborate on a creative process? David, no.
<laughs> Kim był ten gościu z prawej? Oh shit! Strzeże przejścia. W Pokemonach byś nie, nie ominął go. No, co, co się kurwa stało? Co się stało? On jedynkę wrzucił? Może wsteczny, tylko że na sześciobiegówce?
You got enough water?
Yep.
You feeling good?
Uh-huh.
Should I shut up?
Yep.
Okay.
<laughs> Ja pierdolę, co to za przeklęty ice cream truck. Co to kurwa jest? Premiera nowego CryptoCoina? Na lawecie była, a no może. E, elegancko jak cholera.
Please send ketchup, my wife is pregnant. Please send extra honey mustard and ketchup.
All right, guys, I have an issue. It's just like too Dudes.
Idę wymienić majtasy. Siedź już w tych, bo jeszcze nie wiadomo, czy nie ujebiesz kolejnych.
ये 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 हाथ आपकी तरह ऊपर नीचे जो आपने चलाया था ऐसे पकड़ के भी दिखा दिया। और यहाँ देखिए, यहीं पे रोकूंगा हवा में, यहीं स्टॉप, एकदम रुक जाइए, झूल जाइए, प्रश्नों का उत्तर भी देगा ये।
Co to kurwa ma być? On udawał, że to lewituje?
Dude, stop. What are you doing?
Hold it up, bro. Hold it up. Okay.
A! O mój Boże! Widzieliście, jak jej dupa podskoczyła? Czemu tak momentalnie to zauważyłem? Obserwujcie. Nie, dobra, wydawało mi się tylko. Chyba coś sobie z- zmaterializowałem w umyśle. Kurwa, to był tak delikatny ruch. Co tam się dzieje po tym? Halo? Pan Skolopendra.
You go down, you kind of do this, and I think you need to actually like look at your elbows where you hit the ground, because people, they bruise easily. I remember my dad um, would take a Band-Aid off.
Smash or pass this burger.
What the fuck?
Smash. Smash. That looks good. So is this a person or a restaurant?
That's a burger.
<laughs> O chuj! Ej, ale legitnie, gdyby ktoś na boisku piłki nożnej zdjął buta i rzucił w piłkę tak, że ta akurat się odbije i nie trafi do bramki, to czy to jakby jest legitne? Obstawiałbym, że nie, ale różne rzeczy się zdarzają.
I fuck my daddy and I sucked on.
<laughs> O, podczas freestylu wychodzi prawdziwa natura człowieka. Ej.
I do not have to have a driver's license to drive a car. I am not, this is not a commercial vehicle.
Okay.
I know my rights.
Okay. You're under arrest.
<laughs> Tak, świetnie. Ludzie, którzy uważają, że prawo jazdy jest potrzebne tylko jeżeli się jeździ w celach nieprywatnych, tylko komercyjnych. Ostatni filmik. Damn. <laughs> Aj, Najman poleciał. Jaką deaktywację zaliczył. W Polsce by chyba nie przeszło. Ale wlezie do tej dziury zaraz. Ja pierdolę. Co to kurwa jest? Trochę to potrwa, ale z każdej strony się ryba zrobi. <laughs> Ja pierdolę. Czemu psy to robią? I pije jeszcze. O, o Boże. To, to, jest, to jest ta jedna kaseta, którą znajdujesz u starego w szufladzie. Odpalasz tam takie rzeczy. Gdzie jest miłość do ekspedycji? Sebastian to nie jest gra, która się dobrze ogląda. Tam tyle czasu się spędza po prostu na walkach turowych i chodzeniu.
Uh, looks like you're broke.
Nadal jestem tego zdania. Po tym jak trochę sobie pograłem jeszcze sam.
A. O mój Boże.
Soy explorador, biólogo
Czy to jest ten Miyagi z Karate Kida? <laughs> Ale sztuczki. O mój Boże, nie! Ale syf, ile naprawiania! <laughs> What the fuck?
Ej, tuan kedai.
Uwielbiam koty, siedzą, koty siedzące jak ludzie. God damn. Taniec z diabłem. O! <laughs> Hmm. Hamon, co? <laughs> Nie. O kurwa. Dobra, jakby czasami trzeba myśleć o konsekwencjach naszych czynów. W życiu bym sobie nie wyobraził, że coś takiego się po takim kopnięciu stanie. To oni to zaplanowali?
It's Gerald. Get close, leave it.
Jezus Maria. <laughs> Łapy do góry! Chyba trzeba było pchać.
Damn!
<laughs> Co to za zmyła? Stuprocentowo skuteczna. Woda zabrała go ze sobą. Karolates, masz jeszcze jednego, dziękuję ci bardzo, Karolates. Nie potrzebowałem, jakby nic, żadnych nie potrzebuję. Szczególnie po tym, co Nismo zrobił tutaj, bądź zrobiła. Dziękuję ci ślicznie za wspar wsparciustwo. Oh, to jest ten moment, kiedy ma się dwanaście lat i się wierzy, że jest się mistrzem parkura. Damn! Ten jaki kurwa lifehack sobie wymyślił. Wszystko jego. O! <laughs> Tak blisko było, żeby leciało na niego.
Good. Here we go.
To jest ten program, gdzie ludzie z autyzmem się spotykają? Teraz <laughs> Karola Tess, wybacz! A tutaj mówię, tylko najbardziej wyjątkowe osoby zasługują na transformację ksywki. <laughs> Są te mroczne myśli w sali szkolnej, których nie da się opanować. Karolejtis? Kurwa, różne opcje.
<laughs> Nie. Pierwszy znak bycia zakażonym. Nadmierny swąd. O!
Kokainą.
Siema Sawkrela, jak tam klaszyk. O! O Boże, nie, i wszyscy dookoła zalani piwem.
Ja, danke, reicht.
O kurwa! Niesamowite mieć coś takiego uwiecznionego. Kurwa, babcia to może nieźle zapierdalać na tym. Co się dzieje? Nic, bo szalony człowieku. Spokojnie.
Nope, that's not rain.
Somebody shot our water tower, shot the silhouette of Johnny Cash in a very sensitive area.
<laughs> Johnny Cash szczami na dom. Najdziwniejsza emotka. Żółw na nim jechał, na tym kroku jechał żółw!
Welcome to the future of backpacking.
Ale pojebane.
You've never seen a backpack that moves like this, or that lets you move like this.
Kyle Busch asked for something else.
I need a banana. That is exactly what they've done. They have got a banana.
Alexa, play the happy birthday song.
Play a specific song with an Amazon Music Unlimited free trial on this Echo. It's free for thirty days and then five pounds and ninety-nine pence a month until you cancel. Terms in the Alexa app. Should I start your free trial and play Happy Birthday?
Yes, please.
No, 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 we don't.
oh, no, no.
Your bank needs additional verification for your payment.
Oh, no.
I started your Amazon Music Unlimited free trial on this Echo.
No.
<laughs> Panika. Taka piękna to miała być chwila, ale nie do końca wyszło.